Siemano! Witam was bardzo serdecznie w tym specjalnym streamie nocnym, mimo że nie miało być dzisiaj streamka. Dzisiaj jest ze mną Wąski.
Siema. Kurde, słyszę cię podwójnie, bo jednocześnie wbiłem na streama.
<laughs> To mi się bardzo podoba, to jest bardzo profesjonalny wstęp do kurwa streama, wiesz o co chodzi, wariacie? Start game, searching for games. Ty, cztery osoby w to grają.
Tak. No i...
Ty, Cloud, Cloud U K.
i...
<laughs> Utworzony pokój. O kurwa.
No to jest właśnie mój pokój, ty downie. Znaczy...
Pierwsze schody. Nie umiemy się dogadać.
To co, lecimy?
Mhm. Between the eyes. We... Ja mam na książce napisane Between the eyes.
Dobra, słuchaj, ja widzę niebieskie oczy, a ty mówiłeś o kolorach oczu, ja widzę niebieskie oczy.
Mhm.
I na niebieskich oczach pod nimi mam jakieś takie różne znaczki, jakieś właśnie hieroglify.
Oboje są, oba są niebieskie?
Tak.
Dobra, to słuchaj teraz uważnie, nie? E, masz taką górę i T pomiędzy tą górą? Taki znaczek?
Górę i te pomiędzy, ja mam coś takiego jak... Mam M na pewno.
M to na pewno nie jest.
Mm.
Jakby taka zjeżdżalnia, kurwa. <laughs> Mamy schody, bo my się nie umiemy dogadać.
Czekaj. Z lewej strony prosta linia i potem taki spad w dół.
Tak. Dokładnie. I pomiędzy tym jest taka... No takie T narysowane, nie? Co się łączy.
Dobra, mam to, no.
No to to jest na lewym oku.
No.
A na prawym masz kurwa... Mm, widły.
Widły?
Mhm.
Taki jakby łuk?
Tak, tak, taka kusza.
O, dobra.
O, achievement get!
Ty, pająk, ty szybko podaj mi odpowiedzi, tu coś do mnie gada.
E, jakie odpowiedzi? Ja nie mam odpowiedzi. Ja mam, mam pochodnie do gaszenia i odpalania.
Pająk mnie tu chce chyba coś zabić, nie wiem. Jaką pochodnię do gaszenia jest?
No ja mogę gasić pochodnie. Przy każdej obrazie mam znaczki, trzy. W ogóle cześć Wąski, Patty cię pozdrawia.
Siema, dobra, jakie masz znaczki? Bo ja też tu mam znaczki.
Dobra.
Ja mam żółwia, na przykład kwiatek.
Ja mam kwiatek, e, coś w rodzaju hełmu i znaczka chińskiego.
Czekaj.
Na przykład.
Kwia- A jaki kwiatek? Taką jakby różę?
No.
Dobra, kwiatek. Hełm to jest taka jakby morda, co robi o.
Tak.
A chiński znaczek? To który?
<laughs> A chiński znaczek to kurwa stolik z dżinem.
Siema, John.
Stolik z dżinem?
Tak. Nie wiem, stolik kurwa z krzyżem.
Jaki stolik z krzyżem?
To będzie trudne. Ej, to jednak nie była róża. To był kieliszek. W co wygracie? <laughs> W zajebistą grę, o której nie wiemy, co tu się robi.
Zajebistą grę, o której nie wiemy, co tu się robi.
O, czekaj, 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 już chyba wiem, co trzeba zrobić.
Oho.
Mam tutaj u mnie obraz i mam znaczki i pod obrazem mam trzy możliwości włożenia znaczków. Jaki masz obraz? Ja mam takiego gołębia z trupią czaszką jakby zamiast...
Gołębia z trupią czaszką. Dobra.
I ten ptak jest biały.
A jest biały? Dobra.
Biały.
To na białym ptaku z trupią czachą mam kieliszek.
No.
Chiński znaczek. No taki za kurwa... Jakby to powiedzieć. No jak masz kurwa chińską pisownię i w ogóle, to taki znaczek jakby, nie? Z krzyżem u góry. Coś a la kościół.
No, kieliszek, chiński znaczek i...
Żółw.
Chyba to.
O!
O.
No my... Kurde, my jesteśmy przepotężni w tą grę. Um,
Pająk, utopię się. Zalewa mnie.
ja nie wiem, gdzie mam iść.
Ja mam napis green, zielony.
Ty, chyba znalazłem. E...
Duszę się.
A, czekaj, zielony, zielony, zielony. Ja tu nie mam nic zielonego. Um... Houston, mamy problem!
Pająk, ty nie możesz być na czymś, co trzeba mądrze robić. Dobra, to jest chyba koniec naszej gierki.
Właśnie... Właśnie wiesz, co jest problemem? Że ja nigdzie nie mogę iść, ani znaleźć nic zielonego, jak to ty powiedziałeś. Jakby... Nie mam nic, kompletnie.
Dobra, topię się.
Topię się, kurwa.
Serio, już nie mam tutaj powietrza.
Jest źle. Chyba przegraliśmy, widzowie.
A żółty, masz żółte pokrętło, może napis green po na żółtym.
Mam.
No to pokręć żółte, coś, nie wiem.
Biegnę.
Koniec jest.
Mam. Po... Przekręciłem. Co teraz?
Nie wiem, ja nie wiem, co ty masz, gościu.
Ja mam pokrętła w kolorach. Mam niebieskie, czerwone, żółte.
Ja mam napis green i żółty ten. Żółty napis. Dobra, kończę się.
Odblokowano osiągnięcie. U...
Umarłem.
Ale to...
Dobra, mam
Wiem, gdzie mam iść.
zielony kolor, w sensie zielony napis fioletowy, w sensie purple na zielonym napisie.
Purple na zielonym napisie, dobra. Co daje fiolet? Udało się?
No.
Dobra, klasa.
Teraz biegłeś? Nie. Jestem w jakimś lochu. Ty, zgubiłem się. Wydawało mi się, że biegniesz i... Nie wiem, gdzie jestem. Oh shit.
No to mamy problem. A idzie to z- jakoś dawać checkpoint? Tu jest w ogóle jakiś checkpoint?
Ja mam chyba...
Ja mam! Ja mam mapę.
A widzisz mnie na niej?
Eee, raczej nie.
Dobra, a co widzisz na mapie, żebym się...
Na mapie, na mapie tak, mam wejście białe. Siema, Fifson. Eee, mam wejście na biało zaznaczone.
A masz jakieś obrazy? Na przykład obraz jakby nie topiesz, ale to jest kot?
Znaczy tu nie ma obrazów, tu są tylko, czekaj, jest y, wejście i później masz lewo albo prawo drogę.
No.
Lewo jest po schodach.
Tak, tylko że ja stamtąd poszedłem, bo nie wiedziałem, że masz mapę i nie wiem, gdzie jestem.
Gdzie ty teraz poszedłeś, bo mi wszystko znikło?
Czekaj, a jak teraz gdzieś... A teraz coś widzisz?
Na razie nie. Czy ty coś klikłeś?
A teraz? Nie.
A, bo znikły mi wszystko. Masz zaznaczone kółkiem? No właśnie, nope. Kółko to jest mój kursor. Natomiast e, nie wiem czemu, ale znikło mi ca wszystkie oznaczenia na mapie.
A jak chodzę? Coś?
Na razie nic nie ma.
Znaleźć w tym labiryncie?
A czekaj, a może jak zrobię tak?
Fajnie.
Mam! E, teraz tak. Jak... Kurwa, tylko gdzie jesteś? Bo wyjście jest na czerwono zaznaczone.
Mm.
A ty jesteś gdzie? Obok jakich drzwi?
Mm, zielonych.
Zielonych. Zamkniętych?
Nie, są otwarte jak na razie.
Otwarte.
I przy zielonych od razu mam czerwone.
Tak, i czerwone są wyjściem generalnie.
No i mam je zamknięte.
Ehm, teraz tak. S- e, musisz iść w lewo przez te zielone i tam jest X na, zaznaczone. Tam chyba jest klucz do zielonych drzwi.
Dobra, idę. Mam zieloną wajchę, ciągnę zieloną wajchę.
Otworzyłeś zielone drzwi. Teraz musisz się wrócić.
Ale zamknęły mi się te moje zielone, którymi przyszedłem.
Kurwa, naciśnij tą wajchę. Jeszcze raz.
No, naci- no nacisnąłem.
I teraz się musisz cofnąć. Całkowicie. Do, do zamkniętych zielonych drzwi.
No to... Jak kurwa do zamkniętych? Pająk. Jestem przy zamkniętych.
Ale, bo są dwa. Jest y, zielone otwarte, jakby zaznaczone i są zielone zamknięte. A te czerwone, co ty jesteś, to musisz się wrócić schodami w dół. You know?
Nie. Ja mam tutaj w chuj schodów, pająk.
Wiem, ale masz tylko dwa kierunki, lewo i prawo.
Patrzę naprzeciwko wyjścia.
No tak, naprzeciwko wyjścia, tak? To, le- to idziesz w prawo.
I powiedziałeś mi, że mam iść do lewej dźwigni. Powiedziałeś mi, że mam iść najpierw do lewej dźwigni.
Czekaj. Tak, tak, ale już wiem, o co tu chodzi. Będziesz musiał wszystkie po kolei zrobić.
To idę w prawo. Idę w prawo.
Idziesz w prawo schodami, nie?
No, tylko schodami teraz w dół, czy dalej do końca w prawo?
Teraz tak, yy, yy, idziesz cały czas w dół, nie?
No kurwa, ale pająk.
I potem skręcasz, jak patrzysz na ścianę, bo masz ślepy zaułek, nie? Jakby naprzeciwko ciebie.
Kur, kurwa, posłuchaj mnie. Stoję naprzeciwko pierdolonych czerwonych drzwi.
Tak.
Skręcam swoją postać w prawo, idę w prawo i od razu mam możliwość pójścia w lewo, bądź do końca, do przodu.
To idź do końca do przodu, żeby później mieć znowu schody.
Dobra, mam schody do góry. Wchodzę nimi do góry, no. I teraz mam możliwość pójścia w lewo i w prawo.
To idź, e, jak patrzysz na ścianę, idź e, w prawo.
Idę w prawo.
I później jak skręcisz,
I jestem przy zamkniętych zielonych drzwiach.
tak, to idziesz i skręcasz w lewo w schody. Czekaj, w lewo? Wait. W prawo w schody.
Kurwa. Dobra, jestem przy zielonych drzwiach i skręcam w prawo w dół, tak?
No tam masz schody, nie? Tam masz przejście.
No dobra, jestem przy schodach, no. Zszedłem w dół.
Idziesz tam, idziesz cały czas.
Jestem przy niebieskich drzwiach jakby, otwartych.
Przecho- przechodzisz przez nie.
No.
Idziesz y, dalej po schodach.
No.
Idziesz prosto.
No.
I później przy schodach pierwsze schody skręcasz, bo tam masz wajchę niebieską.
Mam niebieską wajchę. Klikam niebieską wajchę.
Ciągniesz ją. No i teraz, i teraz ci się otwarły.
Pociągnąłem.
Idziesz po schodach z powrotem i skręcasz w lewo.
Dobra, schody w górę, skręcam w lewo, idę w lewo.
Czekaj, muszę na nowo odpalić, ee, bo to gaśnie i się włącza. Sekunda. Schody i idziesz w lewo. I później masz schody po prawej, nie?
Mm. Jestem jakby przy białych drzwiach.
No to idziesz przez schody, skręcasz w prawo i znowu schody.
Czekaj, patrzę frontem do białych drzwi.
Jak frontem do białych drzwi, to czekaj. Ee, to w prawo.
Dobra, idę w prawo, zszedłem ze schodów w dół.
No to znowu schodami.
No i teraz w prawo, znowu. Dobra, no.
Idziesz prosto. <laughs> Idziesz prosto.
No i teraz mam w lewo albo w prawo, no.
I w, i w prawo. I masz otwarte niebieskie drzwi przed sobą.
Tak, przeszedłem.
Idziesz i tam masz tą zieloną wajchę.
Widzę zieloną wajchę. Ciągnę zieloną wajchę.
Zajebiście. I teraz, jak pójdziesz yy, przez zielone otwarte drzwi...
Ale mi się zamknęły tutaj zielone, jak pociągnąłem tą wajchę.
Dobra, to dobrze. Cofnij się z powrotem do białych drzwi.
Okej.
Powiedz, jak będziesz.
No, spoko, nie? Jest tutaj trochę labiryntu, więc nie wiem, gdzie jestem aktualnie.
<laughs>
I nie wiem, czy znajdę te białe drzwi, ale postaram się. No, jestem przy białych drzwiach, patrzę na nie frontalnie.
Frontalnie. Mm, idziesz w lewo. Cały czas.
Idę w lewo.
Później znowu w lewo. I s-
Ale mam prawo w dół albo do końca w lewo.
idziesz do końca tak jak szedłeś. I później yy, masz ścianę, to idziesz znowu w lewo.
No. No i mam zamknięte niebieskie drzwi.
Zamknięte niebieskie drzwi?
No.
Kurwa. Wait. Zielone masz już zamknięte, tak? Dobra, wiem co zrobić. Teraz musisz yy, wrócić się i niebieską wajchę znowu pociągnąć.
A gdzie jest niebieska wajcha?
Jesteś przy niebieskich zamkniętych drzwiach?
Tak.
Cofnij się po schodach.
Cofam się po schodach.
Idziesz później cały czas do pierwszego skrętu po schodach.
No, widzę niebieską wajchę.
Ciągniesz ją. I wracasz się do tych niebieskich zamkniętych, co były teraz.
Okej.
Będą otwarte.
Przechodzę przez otwarte niebieskie drzwi, no.
I skręcasz w prawo. I teraz będziesz miał otwarte zielone drzwi. I ciągniesz czerwoną wajchę.
Dobra, mam otwarte zielone drzwi, przechodzę przez otwarte zielone drzwi. I mam tutaj czerwoną wajchę.
Ciągniesz ją.
Pociągłem.
I teraz wracasz się z tego wyjścia.
No.
I idziesz prosto. Od drzwi prosto.
No.
Skręcasz w prawo przy mm, zakręcie drugim. Nie po schodach, tylko przy zakręcie.
No i mam na lewo zamknięte nie, czerwone drzwi.
Są zamknięte.
Tak.
Dobra, wiem, o co chodzi. To teraz musisz się wrócić do niebieskich drzwi.
Kurwa, gdzie one są?
Dobra, cofasz się do zielonych drzwi.
Jestem przy zielonych otwartych.
Dobra, to od zielonych drzwi, e, jak na nie patrzysz, to... Wait, muszę odpalić znowu światło. Wydaje mi się, że ty gdzieś pochowane wajchy jeszcze, bo to byłoby zbyt nudne, jakby tylko on miał. Właśnie ja nie mam. E, dobra, od zielonych drzwi skręcasz e, w lewo.
Ale przechodzę przez nie, czy nie?
Przechodzisz przez nie i skręcasz w lewo. I idziesz po schodach. I znowu w lewo.
Przeszedłem przez te drzwi i nie mam tutaj żadnych schodów ogólnie. Jestem przy czerwonej wajchy.
Nie, nie. Wracasz się do tych zielonych drzwi i idziesz w lewo po przejściu przez nie.
No nie mam żadnego... Przeszedłem przez te zielone drzwi.
Ale nie, z powrotem, nie do wajchy, tylko od wajchy. Wychodzisz stamtąd.
Aha, no. I idę w lewo.
I tam masz schody.
No mam schody w dół.
Idziesz.
No. Jestem przy niebieskich.
Skręcasz w lewo.
Jestem przy niebieskich.
Prze- przechodzisz przez nie.
No.
Ehm, wait, i teraz muszę to przemyśleć jak... Dobra, już wiem. E, teraz musisz y, skręcić po schodach.
O, spoko, na szczęście są tylko jedne schody.
No, jak przejdziesz przez niebieskie drzwi.
Jestem, na, jestem frontalnie, jestem frontalnie białych drzwi.
O, frontalne białe drzwi. To w takim wypadku skręcasz w lewo i idziesz po tych schodach, co tam były.
No jestem naprzeciwko niebieskiej wajchy.
Ciągniesz ją.
Niebieską?
Tak.
Pociągnąłem niebieską wajchę.
Wychodzisz stamtąd.
No.
Idziesz do białych drzwi i idziesz cały czas przed siebie po schodach. A potem w prawo.
Jestem frontalnie naprzeciwko białych drzwi i idę.
Frontalnie naprzeciwko białych drzwi w prawo.
Idę w prawo, no.
Znowu w prawo.
No.
Eee, po schodach prosto. W prawo.
Kurwa, jestem przy otwartych niebieskich drzwiach. Przechodzę przez nie.
Jestem przy zielonej wajchie i tu są mam zamknięte zielone drzwi.
Ciągniesz zieloną wajchę.
Ciągnę zieloną wajchę.
Przechodzisz przez otwarte zielone drzwi.
Przechodzę przez otwarte zielone drzwi.
I masz otwarte czerwone drzwi.
Mam otwarte czerwone drzwi.
O, mamy checkpoint.
Marznę, zamarzam.
O kurwa. Wait, bo ja tu... Ja mam wszystko pozamykane.
Mam agregat jakiś. Nie mam paliwa chyba w agregacie.
Mam szachy.
I co, let's go.
Białe dwa do przodu od króla.
Pająk. Ogólnie że ja nic nie widzę.
Nie słychać cię.
Nie widzę tych szachów. Dwa do przodu od króla, no.
Dwa do... Kurwa, zgasiły się. Wait, muszę cofnąć i na nowo odpalić. Okej. Białe dwa do przodu od króla poszły.
No.
I dwa te same od czarnych. Eee, później Laufer poleciał do... na wysoko...
Laufer.
Co?
Nie.
Goniec.
Laufer. Koń.
Eee, już ci mówię. Dante jest? Chyba nie. Eee, czekaj, goniec poleciał na wysokość eee, drugiego gońca na białe. Jeden do przodu od czarnych od konia. Koń czarny poleciał na wysokość gońca.
Spoko, pająk, ja nic nie widzę, więc nie wiem, co ty do mnie gadasz.
Kurwa mać!
Pierdoli mnie ta gra, wychodzę z niej w pizdu.
<laughs> Jebiemy tą grę?
Jak ty, chłopie, nic tam nie ogarniasz?
Tak, to się chodź zamień.
Dobra.
Ja założę grę i cię zaproszę. Znaczy, bo musisz ze stołu wziąć ten fragment tego i przynieść na górę.
No. Dobra, klikam E na tą taśmę. Wchodzę po schodach.
Idziesz... Tak.
Dobra, jak odpalić ten film?
E, musisz tam kliknąć, tam jest taki guzik.
Dobra, od króla białe, dwa do przodu, od królowej dwa białe do przodu.
Od królowej.
Czarne to samo, no. Ten taki hetman idzie po skosie.
Czekaj, od królowej dwa. Czarne też dwa.
Ale to hetmana teraz nie dam. To, to od króla musi iść dwa, żeby hetman mógł.
Czemu nie? No to od króla dwa, dobra, anuluj to.
Czarne nie chcą iść do przodu. Ale dobra. I to idzie na tu. Co dalej? Od hetmana?
Dobra, to czekaj. Tymi czarnymi i białymi pojechałeś, ta od króla.
Eee, ta.
Dobra, hetman biały idzie na cz- cztery białe, cztery, trzy.
Na wysokość drugiego hetmana na białym.
Nie wiem, nie znam się na szachach, chujowa ta gra jak chuj.
Dobra, co dalej?
Nie wiem, nagram ci to na tego.
<laughs> Nagram ci to, ja tu zamarzam. <laughs> Wysłało się? <laughs> To dobrze, że zamarzam. <laughs>
Chodźmy na Lola.
Ta gra jest za głupia na nas. Ona nie jest za mądra na nas, ona jest za głupia na nas. Ile daliście za nią? Na szczęście jest darmowa. You know. Bo chciałem kupić yy, lepszą część, ale Wąski mówi, nie będę płacił za takie ciulstwo. <laughs>